Siemanko kochani, witam na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest tak strasznie gorąco, więc popijam sobie kawkę mrożoną. To jest akurat ze Starbucksa. No całkiem spoko, całkiem spoko, troszeczkę słodka, ale bardzo dobra. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co sądzę o iPhone jedenaście po pół roku użytkowania. Pamiętajcie, u mnie na kanale są tylko moje przemyślenia, a nie jakieś zasłyszane rzeczy od innych youtuberów. Tutaj jest tylko oryginalny content, także jak chcecie więcej filmików ode mnie, zostawcie suba. Okej, no więc w tym filmiku zwrócę uwagę głównie na dwie rzeczy. I będzie to ergonomia i kamera. To są dwie rzeczy, które najczęściej po prostu rzucają, rzucają mi się w oczy pod, podczas używania tego telefonu. To jako narzędzie do robienia zdjęć, jak ja go zakupiłem, więc pod tym kątem go będę recenzował, bo zrobiłem mnóstwo zdjęć, mnóstwo filmów, które tutaj pokażę Wam zaraz. I kamera to jest głównie to, co może go wyróżniać od, te, od iPhone'ów z, z zeszłych lat, które można kupić taniej, bo ani na szybkość działania, ani na nie wiem co, na ekran czy, czy coś takiego nie musicie patrzeć, bo to jest to samo po prostu od wielu lat. Mam iPhone'a tutaj S E, który działa tak samo szybko jak iPhone jedenaście, iPhone sześć S tak samo, także na to w ogóle nie, musi, nie musicie patrzeć, bo na tym możecie zaoszczędzić mnóstwo pieniędzy. Główną różnicą, jaka jest między tymi iPhone'ami, to jest po prostu rozmiar, czyli ergonomia tak naprawdę używania te, tego telefonu i kamera. I zacznę tutaj od rozmiaru. Ten iPhone jest okropnie gruby, ale powiem Wam, że w użytkowaniu, i to nie jest tylko moja opinia, tylko Kingi tak samo, jest strasznie gruby. Kinga ma iPhone'a siedem plus, naprawdę wyraźnie czuć, jest dużo cieńszy, a dużo cieńszy telefon dużo wygodniej trzyma się w ręce, naprawdę. Tutaj jeszcze mam na nim screen protector oczywiście, żeby go chronić, co dodaje mu od razu grubości, ale jest tak gruby, że nawet nie noszę, nie noszę case'a po prostu, a i tak jest za gruby jak, jak dla mnie. Jeśli przeszkadza Wam grubość telefonu, naprawdę weźcie go w rękę sobie w Cortlandzie czy gdzieś, jest on grubszy w ogóle niż iPhone jedenaście Pro, no i większy niż iPhone jedenaście Pro, mniejszy niż iPhone jedenaście Pro Max, ale wielkość tego ekranu również jest po prostu za duża, naprawdę. Ja nie mam jakichś małych dłoni, a przeszkadza mi ten rozmiar, bo nie mogę obsługiwać go jedną ręką. Podobnie jak leżę sobie na przykład rano, jak się obudzę, albo jak le-, leżę sobie na przykład na kanapie, nie wiem, bo sobie odpoczywam albo coś. Niestety nie da się go obsługiwać jedną ręką i do góry tak patrzeć, bo on ci po prostu spadnie na głowę, on ci spadnie na twarz. A dlaczego tak jest? Pokażę wam teraz. Jak leżę sobie na biurku, ja go zazwyczaj kładę tak, bo wygodniej mi jest go po prostu podnieść i widzieć od razu ekran. Ale popatrzcie, co się dzieje i co jest problemem w telefonach z zaokrąglonymi bokami. Na przykład iPhone, tutaj mam iPhone'a sześć S. Popatrzcie, jak biorę go, on się wyślizguje, nie chce się po prostu złapać, tak? Podobnie jest z iPhone'em jedenaście, który i tak jest dużo grubszy niż iPhone sześć S, więc łatwiej go złapać, ale tak czy siak. Tutaj jest, nie ma po prostu boku, na który można złapać tak, tak dobrze, bo są zaokrąglone, więc od razu on się wyś-, chce wyśliznąć po prostu i się podnosi go tak.
Naprawdę, uwierzcie mi, nie jest to wygodne, a tym bardziej jak go położę w ten sposób, to muszę jakoś tak go podnieść, to jest trudne i dopiero tak dać i trzymać tak, cały czas, trzymać tak. Przy czym gdzie, gdzie iPhone S E ma płaskie boki i popatrzcie, biorę i go od razu podnoszę. Od razu go podnoszę. I co najlepsze, trzymam go cały czas kciukiem tutaj, w ten sposób. Widzicie to? Trzymam go cały czas tak. I to jest bardzo mocne trzymanie. Mogę go trzymać od góry, od dołu, bo mogę trzymać po prostu za przód i tył. Więc mam go w kleszczach cały czas. Moje palce są kleszczami, które go trzymają. A przy czym ten telefon, i tak samo jest z tym telefonem, moje palce są kleszczami. Cały czas go trzymam tutaj, klikam za przycisk, a później mogę go trzymać tak, cały czas, jedną ręką. Jest bardzo mocne trzymanie. Przy czym gdzie iPhone jedenaście, nie dość, że podnoszę go tak, co, co może spowodować to, że mi wypadnie po prostu z ręki, a jeszcze jak biorę tak, to już w ogóle, bo tu jest ekran i jest jeszcze bardziej ten bok po prostu taki śliski, po prostu ciężko jest go podnieść i muszę jeszcze cały czas uważać, nie mogę dotknąć przodu, tak, bo tam jest ekran, więc ja muszę go tak jakoś brać w rękę i trzymać tylko tak i cały czas, cały czas go trzymam tylko tak, trzymam go po prostu tylko za boki i on w każdej chwili może mi wypaść po prostu. Ja niby go trzymam za boki, ale to nie jest tak mocne trzymanie jak trzymanie go w kleszczach za przód i tył, gdzie po prostu mogę go bardzo mocno tak ruszać. Tutaj nie ma takiej opcji. Ja go tak poruszam, on zaraz mi wy-, może wypaść. Od razu jak, jak mi wypadnie, zbija się tył, a tył, naprawa tyłu kosztuje dużo więcej niż nawet naprawa, wy-, niż wymiana po prostu przodu, ekranu z przodu. Uważam, że po prostu to nie jest ergonomiczne rozwiązanie. To ma być urządzenie, które trzyma się w ręce, tak? Które ma być przedłużeniem po prostu twojego mózgu, żebyś mógł się połączyć i zyskać jakiekolwiek informacje, jakie chcesz, albo zrobić zdjęcia i tak dalej, uwiecznić coś. To urządzenie jest ergonomiczne, tak? Łatwo jest go złapać, chwycić szybko, albo tak, chwycić szybko, trzymać bardzo mocno, można go, można robić zdjęcia tak, można trzymać go po prostu tutaj, a tutaj jak robisz zdjęcia, to po prostu jakoś dwoma rękami w ogóle już musisz i, i musisz trzymać go po prostu. Naprawdę nie podoba mi się ergonomia tych urządzeń, które mają cały ekran. Po prostu muszę je trzymać jakoś tak, co jest bardzo niestabilne. Ktoś mnie potrąci coś i wypada mi ten telefon cały czas. Naprawdę nie czuję się w ogóle pewnie używając taki telefon, który ma cały ekran. Taki telefon bardzo pewnie. Mogę go cały czas trzymać, jest zbudowany do trzymania w rękach, tak? Dodatkowo, przez to, że źle się go trzyma, również potrzebuję zawsze czegoś, żeby go transportować, bo tak, z kieszeni ciągle mi wypada, bo jest za duży i wysuwa się. Więc potrzebuję oczywiście jakiejś nerki albo czego, więc dodatkowa rzecz. Idę na, uprawiać jakiś sport, na rolki, na rower, zawsze muszę coś mieć, żeby go trzymać, bo nie da się go po prostu wsunąć do kieszeni, tak jak iPhone'a S E i tam sobie jest, tylko po prostu trzeba ciągle martwić się, gdzie ja go schowam. Także jeśli uprawiacie dużo sportu, naprawdę nie kupujcie te, tego telefonu, bo on będzie Wam naprawdę bardzo przeszkadzał. Dodatkowo, ja wiem, że plecki ładnie wyglądają, bo są ze szkła i nie przeszkadzałoby mi to. Troszeczkę są śliskie, ale może nie aż tak bardzo. Nie, nie jest jakoś źle się go trzyma. Może te boki, bardziej te boki mi przeszkadzają, które są z aluminium, bo one są takie śliskie. Te boki ze stali nierdzewnej są takie jak szkło bardziej, że ba-, lepiej się trzymają po prostu tej ręki, a te po prostu się zsuwają, wyślizgują, co sprawia wrażenie, po prostu tył się fajnie trzyma ręki, okej, Ale boki nie, boki się wyślizgują, także jeśli nie używacie case'ów, to zwróćcie na to uwagę, że będzie się go gorzej trzymać i może Wam po prostu wypaść. No, gdyby ogólnie łatwiej się naprawiało na przykład takie plecy, jak się zbiją, to byłoby spoko, ale Apple tutaj tak to po prostu zbudowało tego iPhone'a, że wymienienie tych pleców jest, graniczy po prostu z cudem i kosztuje tyle pieniędzy, że masakra jakaś. Także naprawdę zwracajcie na to uwagę, czy to narzędzie nie będzie Was po prostu cofało, nie będzie Wam po prostu przeszkadzało w życiu, że ciągle nie macie jak go trzymać, jakoś tak go trzymacie i w ogóle jesteście ograniczeni, bo ograniczenie Waszych ruchów to jest naprawdę ważna rzecz. Słuchajcie, to, to narzędzie to jest przedłużenie po prostu wa-, wa-, Waszego mózgu, waszych, nie wiem, oczu i tak dalej, możecie coś uwiecznić i naprawdę traktujcie to tak, że ergonomia, jak się go trzyma, jest naprawdę bardzo ważna. Nie tylko po prostu dane techniczne, czy to o, czy to jest najlepsze i tak dalej, tylko naprawdę materiały i to, jak trzymają się dłoni, wytrzymałość tych materiałów też się liczy, bo na przykład mam tutaj założony screen protector, bo wiem, bo już mi się ten ekran po prostu, miałem go kilka dni, tylko już się zaczął tam, tam rysować. Naprawdę, to szkło jest bardzo miękkie, ja wiem, że przez to jest twardsze, znaczy twardsze, że jak spadnie, tak? Bardziej odporne po prostu na uderzenia, no ale przez to się bardziej rysuje. I od razu a propos rozmiaru, to tak samo jeśli macie iPada, to naprawdę powiem Wam, że nie potrzebujecie takiego telefonu. Ja wolę sobie przeglądać Instagrama na iPadzie, YouTube'a, więc tak naprawdę ten telefon, po co mi taki wielki ekran? Żeby tylko mi chyba przeszkadzał właśnie jak ja jak go noszę, bo jak chcę sobie prze-, przeglądnąć jakieś media społeczno-, prze-, społecznościowe czy coś, to i tak wolę to zrobić na iPadzie, który i tak ma większy ekran. Czy na przykład Revoluta tak samo obsługuje na iPadzie. Allegro jak coś chcę kupić, AliExpress, to wszystko obsługuje na iPadzie, bo jest tam po prostu wygodniej. O L X. Dobra, i teraz muszę po prostu wspomnieć o odblokowywaniu tego telefonu. Face I D. To gówno po prostu naprawdę nie działa. Nie działa w ogóle, jak jest troszeczkę już krzywo iPhone i jak leży, to, to musisz wykręcać głowę, żeby był równo i w ogóle jak leży, to też nie odblokuje ci po prostu, tylko musisz go minimalnie podnieść za każdym razem, a podniesienie, wi-, widzieliście, jest trudne, bo ciągle się wyślizguje, tak? Na tych bokach, które są po prostu śliskie, to, to aluminium. Także naprawdę nie polecam w ogóle Face I D. Touch I D jest dużo szybsze, dużo lepsze, bo już w kieszeni go mam, już dotykam, tam już klikam i jak ja wyjmuję, to już jest dawno odblokowany. A tutaj dopiero on musi mnie zobaczyć, wymyśleć, ja muszę jeszcze co zrobić? Przesunąć do góry, żeby to odblokować. To jest naprawdę bardzo, bardzo wkurwiające. Nie polecam nikomu przeżywania tych kilku sekund za każdym razem, jak się chce odblokować telefon, które są zmarnowane. Przejdźmy w końcu do tej kamery, do, do tego, po co ja ten telefon w ogóle kupiłem. I tutaj jestem, no może nie bardzo, ale rozczarowany. Bo tak, to co mi się podoba, to okej, fajnie, że jest ten szerokokątny obiektyw. W wielu po prostu sytuacjach przydał się, złapał jakąś inną perspektywę, to zdjęcie było ciekawsze. Oczywiście w wielu sytuacjach on jest w ogóle nie do użytku. Bo do użytku on jest ok, jak, jak kręcę film i chcę zrobić po prostu first person view, tak? I tak jak, nie wiem, y, zamiast po prostu GoPro mam Mam cały czas GoPro w kieszeni, bo GoPro też nie, nie nagrywa dobrze przy słabym świetle i nagrywa tylko dobrze przy jasnym słońcu, jak jest, jak jest po prostu słonecznie na polu. No i tak samo właśnie z tym obiektywem. Także on jest dobry tylko jak jest po prostu słonecznie na polu, idziesz uprawiać sport, albo chcesz siebie nagrać, albo coś, okej, wtedy fajnie to naprawdę wygląda, bo wygląda szerzej, wygląda tak, jakbym ja patrzył i po prostu siebie nagrywał. Także okej, to jest jedyna funkcja tego telefonu, która mi się po prostu przydała, dzięki której nagrałem dużo po prostu footage'u i jest spoko. Kolejna rzecz, główny aparat. Główny aparat to w ogóle naprawdę ja nie widzę praktycznie żadnej różnicy między iPhone'em S S sprzed pięciu lat. Przysięgam Wam po prostu, że żadnej różnicy nie widzę. Może poza tym, że po prostu w ciemnym świetle robi lepsze zdjęcia. To jest jedyna rzecz. Tylko po prostu czasami robi lepsze zdjęcia, ale w ciemnym świetle w ogóle strasznie trudno mu złapać ostrość. Naprawdę, praktycznie jeden na dwa zdjęcia nie wychodzą w ogóle ostre, rozmazane, także no fajnie, że coś tam widać na tym zdjęciu, ale to i tak nie jest jakieś mega nie wiadomo co. I to jest właśnie ten problem, że ten iPhone też mi często po prostu, no nie wiem, no kilka, co najmniej kilka, kilkanaście razy przez ten cały czas jak go mam, nie chciał mi po prostu sfokusować czegoś i dalej. Ja nigdy nie miałem takiego problemu z, z iPhone'em, naprawdę, nie wiem, o co chodzi. No i oprócz tego szerokokątnego obiektywu, to są trzy rzeczy, które mi się spodobały tak. Szerokokątny obiektyw, stabilizacja obrazu. Słuchajcie, nagrywacie filmik główną kamerą, on jest po prostu wystabilizowany jak na jakimś gimbalu. Także to jest zajebista opcja, jak się uprawia sport i dalej, to można to nakręcić, ale jak, jak ja mam go trzymać, powiedzcie mi, podczas uprawiania sportu, jak ja muszę go trzymać jakoś tak, po prostu, żeby nie dotykać ekranu, żeby nic nie przełączyć, bo tutaj nagrywam, no nie, jest włączone tutaj z tyłu, wiecie, o co chodzi, jest włączony aparat tutaj, tu, tutaj z tyłu, więc jak ja nagrywam, to ja muszę go trzymać tylko tak, po prostu za jakieś, jak, no, no po prostu on mi zaraz wypadnie. Rozumiecie, o co chodzi? Nie mogę go trzymać w kleszczach, bo już mi zaraz przestanie nagrywać, coś kliknę i tak dalej. Także no okej, fajnie, że ma tą stabilizację, ale nie da się w ogóle go trzymać, no to jest masakra. Dobra, trzecia rzecz, która mi się spodobała, to jest po prostu portrait mode. Zrobiłem dużo zdjęć, na przykład Kindze się w ogóle nie podoba portrait mode, ale na przykład mi się podoba. Uważam, że to, to rozmyte tło mi się podoba, uważam, że te zdjęcia wygląda, wyglądają profesjonalnie, bardziej profesjonalnie. I to, że można zrobić to białe tło, szkoda, że nie można tak robić w filmiku. Ja zrobiłem tak filmik, nagrywając po prostu ekran, yy, odsyłam Was do tego filmiku, możecie sobie zobaczyć, jak, jak mi to wyszło. Myślę, że to jest fajne, artystyczne i w ogóle coś nowego, więc fajnie, to mi się podobało, że mogłem się tym pobawić, ale to musiałem i tak oszukiwać tego iPhone'a, bo to po prostu na, nagrywałem tylko ekran, jak miałem niby zrobić zdjęcie, tak? I z tego zmontowałem filmik. Także tak czy siak nie ma tego jakiegoś video mode, yy, tego portrait mode, także szkoda. Bo to by mi się podobało. Ale zdjęcia ogólnie z Portrait Mode mi się podobają, ale też nie wszystkie i nie w każdej sytuacji, bo czasami naprawdę wyglądają okropnie i normalny aparat wygląda lepiej. Także to też zależy od sytuacji, trzeba tu przełączać, zrobić dwa zdjęcia i później porównać, tam to usunąć i tak dalej. To miejcie za-, zawsze na, na uwadze. Ale ogólnie jeśli chodzi o aparat i o zdjęcia, przede wszystkim zdjęcia, bo okej, wideo widać różnicę, bo jest stabilizacja i zresztą się przerzuciłem z iPhone'a S E, więc na pewno widzę różnicę. Nie wiem, może gdybym miał iPhone'a dziesięć albo dziesięć S, to może bym w ogóle nawet nie zauważył różnicy, o-, oprócz stabilizacji oczywiście.
Ale tak jak nagrywałem nawet wideo iPhone'em S E, czy tym, a, a zdjęcia to już w ogóle, naprawdę zdjęcia nie, nie ma żadnej różnicy między zdjęciami. iPhone i tak jak jest ładne, jak jest ładne słońce, to robi zajebiste zdjęcia, iPhone S E tak samo. I naprawdę nie ma żadnej różnicy, dużo wygodniej się go trzyma, można go trzymać po prostu porządnie w ręce i można zrobić zdjęcie jedną, jedną ręką, a nie jakoś go trzymać jak jakiś, nie wiem, no nie wiem, no masakra, no nie? Naprawdę, jestem zawiedziony. Mam nadzieję, że w ogóle ten trend z tymi, z tymi, z tymi iPhone'ami po prostu bez ramek, nie wiem, jakoś się odwróci, no bo ja wiem, że teraz mam do wyboru, że teraz przerzucam się na iPhone'a S E, tak? Później, może za rok jak stanieje, to kupię sobie tego iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia, więc będę go jeszcze miał przez najbliższe cztery lata, może tyle do, do, dostanie software update, a później, ja nie wiem, co ja później zrobię, naprawdę. Mam nadzieję, że zawsze będzie jakiś telefon, który będzie miał software update, który będzie miał po prostu płaskie, ja tylko tak, chcę płaskie boki, chciałbym mieć tutaj, tutaj stal nierdzewną, żeby się lepiej trzymało i chciałem tu mieć jakąś ramkę, żeby jak robię zdjęcia albo filmiki, żeby mieć za co trzymać. Naprawdę, bo ja przecież muszę mieć, o, tak, za co trzymać. Ja wtedy mogę nagrywać, jak trzymam porządnie telefon. Naprawdę, słuchajcie, jeśli jesteście, chcecie robić zdjęcia tym telefonem i tak dalej, to takie trzymanie po prostu nie sprawdza się i nawet kupiłem sobie trzymadło do tego iPhone'a, które tutaj przy-, jakoś przykręcę i ono wtedy kręci wideo i fajnie się trzyma, ale kiedy ja to niby mam użyć? To, ja, to, to jak ja to przyczepię, to przecież to, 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 to ja musiałbym specjalnie już wiedzieć, że będę nagrywał, a przecież zazwyczaj nagrywa się po prostu jak gdzieś jesteś, nie masz ze sobą tych wszystkich akcesoriów i po prostu chcesz coś nagrać, no nie? Słuchajcie, przepraszam, że w ogóle jestem cały czerwony, byłem dzisiaj nad, nad wodą, ale teraz tu jest strasznie gorąco w moim pokoju. Dobra, co ja jeszcze mogę powiedzieć o, te, o tym telefonie? Bateria, no wiadomo, bateria trzyma zajebiście, trzyma dwa dni, mi nawet taka niepotrzebna jest, bo ja wychodzę z domu na kilka godzin, <laughs> także tyle mi potrzebne, no może jak idę na, na, do szkoły tam na cały dzień, ale to też mam iPada, który i tak trzyma bardzo długo, także no, jeśli ktoś ma iPada, a jeszcze ma go ze sobą gdzieś w szkole czy coś, to, to iPhone jedenaście jest zupełnie zbędny, zupełnie. Nie myślcie sobie, że zrobicie jakieś mega zdjęcia albo coś, bo <laughs> nie, nie rozpoznacie różnicy w ogóle. Jak, jak za dziesięć lat wejdziecie sobie na Google Photos i tam będziecie mieć wszystkie zdjęcia zupload-, zuploadowane, to naprawdę n-, nie ma opcji za milion złotych, nie rozpoznacie, kiedy było robione tym telefonem czy tym, no jeśli nie będziecie pamiętać, kiedy go sprzedajecie i tak dalej, ale nie rozpoznacie żadnej różnicy. Co możecie też zobaczyć w moim filmiku o iPhone'ie S E, gdzie ja też pokazuję, jakie on robi zdjęcia i tak dalej. No ostatnia rzecz, o której chcę wspomnieć, to jest po prostu cena. To, że telefon zawsze się gdzieś... Ja na przykład prowadzę taki w miarę aktywny tryb życia, więc gdzieś zawsze sobie idę i tak dalej i po prostu mając ten telefon zawsze ten ciężar na sobie takiej drogiej rzeczy, jest to, że po prostu martwisz się, nie możesz go, nie wiem, idziesz nad jezioro, tak byłem dzisiaj, i zostawić go, już muszę schować w plecaku, gdzieś mocno zamknąć, ktoś musi tam zawsze być, bo przecież ktoś może mi to ukraść. No z innym telefonem, nie wiem, do, do tysiąca złotych, no to jeszcze nawet, nawet jakbym go stracił, to, to nie, to nie jest koniec świata, no nie? A tutaj jakbym stracił coś za trzy tysiące, no to no było, byłby problem, no nie? Także weźcie to, to też pod uwagę nie tylko, czy was po prostu stać na ten telefon, tylko czy jesteście nie takimi cebulokami jak ja, że będziecie po prostu cały czas martwić się o, o tą rzecz, jaka jest droga i nie wiem, Tak, tak jakbyście mieli drogie auto, będziecie się bali, że ktoś wam zarysował i tak dalej, no nie? <laughs> Także ja nigdy drogiego auta nie, nie będę miał. Miejcie to na uwadze, czy wychowaliście się w biedzie po prostu i żal wam takich drogich rzeczy, bo jak tak, to naprawdę nie, nie kupujcie, bo będziecie się tylko ciągle martwić o niego, że, że ktoś wam go ukradnie albo wam spadnie i się rozwali. <laughs> Dobra, kochani, naprawdę to jest koniec tej recenzji. Zaufajcie mi, że nie wiem, naprawdę według mnie mniejszości osób ten telefon przyda się. Może bardziej dziewczynom, bo oni mają, one mają torebki ze sobą, mogą tam go wrzucić i zawsze mogą go w tym trzymać, no nie? Ale samo to takie trzymanie, które nie jest takie po prostu pewne, samo to wydaje mi się, że może po prostu niektórych ludzi od tego iPhone'a odpychać. I jeśli, be, jeśli będzie sobie z tego zdawać sprawę, to powinno. Dobra, kochani, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby dać mi suba, dać lajka, napiszcie, co wy o tym sądzicie, jaki wy używacie telefon w komentarzu. Także pozdrawiam was bardzo, trzymajcie się ciepło, pa pa!